Oto otrzymałem odpowiedź Katarzyny Jakimowicz z dziewiętnastego września dwa tysiące siedemnastego roku odnośnie wniosku o wydanie kserokopii złożonego przez Rzecznika Praw Obywatelskich zawiadomienia do prokuratora lub policji o popełnieniu przez wnioskodawcę, czyli mnie, przestępstwa, wskazuje, że Rzecznik Praw Obywatelskich nie złożył wyżej wskazanego zawiadomienia o popełnieniu przestępstwa. Z tej przyczyny, proszę Państwa, ja z pismem z dnia dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku skierowanym do prokuratora rejonowego dla Warszawy Śródmieścia pana Krzysztofa Ćwirty złożyłem zawiadomienie o popełnieniu przez tego pana Rzecznika Praw Obywatelskich niedopełnienia obowiązku określonego w tym artykule i działaniu na szkodę interesu publicznego i na szkodę mojego interesu prywatnego. Za chwilę wyjaśnię, dlaczego interesu publicznego. Co do tego, że prywatnego, to jakby oczywiste. Pan prokurator Krzysztof Ćwirta osobiście podpisanym pismem przekierował to moje zawiadomienie do prokuratury rejonowej Warszawa Śródmieście Północ. No i sprawa zaczęła się toczyć. Co do, proszę Państwa, zarzutu, które stawiam na przykład tutaj moje rozliczenie z Żydami, intelektualna i moralna wyższość Polaka, nie Żyda nad poniemieckim Żydem, czyli jak Kamila D. Loda robiła Colowi. Pani Kamila D. to jest ta pani, y, dyrektor Zespołu Prawa Cywilnego w Biurze Rzecznika Praw Obywatelskich. No a co się kryje za sformułowaniem loda robiła, to już Państwu wielokrotnie informowałem. Ja tylko korzystam ze sformułowania, które podczas spotkania służbowego y, użył robienie loda, robienie laski minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski w rozmowie z ministrem finansów Jackiem Rostowskim. Robienie loda, robienie laski to jest innymi słowy okazywanie skrajnego poddaństwa, serwilizmu, służalstwa. Nawiasem mówiąc, ta pani Kamila Dołowska zarabia to pismo do mnie z dnia dwudziestego czwartego października dwa tysiące szesnastego roku, zatem od tego czasu być może dostała podwyżkę. Biuro Rzecznika Praw Obywatelskich, Biuro Dyrektora Generalnego, Andrzej Umiński, zastępca dyrektora generalnego, wynagrodzenie zasadnicze cztery tysiące dziewięćset brutto, dodatek funkcyjny w wysokości dziesiątej stawki dodatku funkcyjnego tysiąc dwieście trzydzieści, dodatek służbowy, który nie może przekraczać osiemdziesiąt procent sumy wynagrodzenia zasadniczego i dodatek za wieloletnią pracę od pięciu do dwudziestu procent. Rzecznik Praw Obywatelskich Andrzej Zoll tak opowiadał, znaczy Andrzej Zoll tak opowiadał o y, urzędzie, który sprawował, wtedy gdy go sprawował, to jest ten pan. Y, artykuł, to już jest cytat z wypowiedzi Zolla. Artykuł dwieście osiem, czy też Zolla, mówi o tym, że Rzecznik Praw Obywatelskich czuwa nad przestrzeganiem przez władze publiczne wolności i praw człowieka i obywatela, a artykuł osiemdziesiąty mówi, że każdy, kto uważa, że jego prawa i wolności są naruszane przez władzę publiczną, może zwrócić się do rzecznika o interwencję lub ochronę tych praw. Jest to zatem organ Ma szerokie uprawnienia kontrolne w stosunku do władzy ustawodawczej, wykonawczej i sądowniczej w celu ochrony wolności i praw człowieka. No w moim przypadku jedyne, z jakiego prawa skorzystał Rzecznik Praw Obywatelskich Andrzej Zoll po latach naruszania praw moich małoletnich dzieci, moich, pozbawiania nas możliwości korzystania z naszych praw, to to, że uczynił mnie przestępcą winnym znieważenia i zniesławienia konstytucyjnego organu Rzeczypospolitej Polskiej, Rzecznika Praw Obywatelskich w osobie jego, Zolla. W dodatku uczynił mnie przestępcą, obciążając dwukrotnie zeznaniami w sprawie, w której byłem ścigany za czyn, który według nauczania od wielu, wielu lat tego właśnie wybitnego prawnika, prawnika dwudziestolecia, zdaniem y, Dziennika Gazety Prawnej, byłego prezesa Trybunału Konstytucyjnego, byłego Rzecznika Praw Obywatelskich, byłego przewodniczącego Rządowego Centrum Legislacji, byłego przewodniczącego Komisji Kodyfikacyjnej Prawa Karnego i tak dalej, i tak dalej. Mówi też Zoll, Zoll, w porównaniu z podobnymi instytucjami w Europie moje kompetencje są zakreślone najszerzej. Z wyjątkiem Finlandii, gdzie są podobne. Rozległość ta polega na tym, że kontrolą objęty jest cały obszar działalności państwa i władz publicznych, władzy sądowniczej też. Nie ma wyjątków w rodzaju służb specjalnych, wojska lub innych i nie ma ograniczeń podmiotowych. Do rzecznika może zwrócić się każdy, zarówno osoby fizyczne, jak i prawne, jak stowarzyszenia. No, moje zwrócenie się do rzecznika Zolla skutkowało uczynieniem mnie przestępcą i zniszczeniem mi życia przez jego i, i resztę ferajny krakowskiej, o której wielokrotnie opowiadałem. Proszę Państwa, złożyłem zatem to zawiadomienie, o którym wspomniałem, i oto przed kilkoma dniami otrzymałem postanowienie prokuratora Prokuratury Rejonowej Warszawa Śródmieście Północ Anny Zalewskiej o odmowie wszczęcia śledztwa. Prokurator Anna Zalewska postanowił odmówić wszczęcia śledztwa w sprawie niedopełnienia obowiązków służbowych wynikających z artykułu trzysta cztery paragraf dwa K K w Biurze Rzecznika Praw Obywatelskich. To jest, jeszcze raz przypomnę, to prawo w Warszawie poprzez niezłożenie zawiadomienia o podejrzeniu popełnienia przestępstwa nawoływania do nienawiści na tle różnic wyznaniowych przez Zbigniewa Kękusia w związku z opublikowaniem na stronie internetowej w w w kropka kekusz kropka p l treści antysemickich, co stanowiło działanie na szkodę interesu publicznego oraz prywatnego Zbigniewa Kękusia, to jest o czyn artykuł dwieście trzydzieści jeden paragraf jeden K K na podstawie artykułu siedemnaście paragraf jeden punkt dwa K K, to jest wobec braku ustawowych znamion czynu zabronionego. Pani prokurator zastanawiała się nad tym, czy ja popełniłem przestępstwo z artykułu dwieście pięćdziesiąt sześć, proszę Państwa, to jest, żeby nie było wątpliwości, dwieście pięćdziesiąt sześć kto publicznie, kodeksu karnego, kto publicznie propaguje faszystowski lub inny totalitarny ustrój państwa lub nawołuje do nienawiści na tle różnic narodowościowych, etnicznych, rasowych, wyznaniowych albo ze względu na bezwyznaniowość podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do lat dwóch. Kto tej samej, tej samej karze podlega, kto w celu rozpowszechniania produkuje, utrwala, sprowadza, nabywa, przechowuje, posiada, prezentuje, przewozi, przesyła druk, nagranie lub inny przedmiot zawierający treść określoną w paragrafie jeden albo będące nośnikiem symboliki faszystowskiej, komunistycznej lub innej totalitarnej. I zastanawiała się również, rozpatrywała pani prokurator Anna Zalewska, czy ja nie popełniłem może przestępstwa, znaczy tak, z artykułu dwieście pięćdziesiąt siedem, kto publicznie znieważa grupę ludności albo poszczególną osobę z powodu jej przynależności narodowej, etnicznej, rasowej, wyznaniowej albo z powodu jej bezwyznaniowości lub z takich powodów narusza nietykalność cielesną innej osoby, podlega karze pozbawienia wolności do lat trzech. Potwierdziła pani prokurator, że te pisma, o których wspomniałem, yy, zostały ponownie umieszczone na ponownie yy, uaktywnionej stronie w w w kropka kekusz kropka p l. Chodzi o te cztery pisma. No i proszę Państwa, konkluzja odmówiła wszczęcia śledztwa. Pozwolę sobie zacytować, to będzie dość długi fragment, ale proszę Państwa, to stanowi przełom. To jest mój wkład w reformowanie wymiaru sprawiedliwości, a nawet nie tyle mój, co pani prokurator Anny Zalewskiej i z góry, proszę Państwa, no, chapeau bas, pani prokurator, wspaniałe uzasadnienie. A Państwo, którzy byliście, jesteście albo będziecie ścigani za publikowanie treści jawnie antysemickich, treści antysemickich, uważnie słuchajcie. Oto doręczam Wam doskonałe narzędzia, instrumenty obrony. Podała pani prokurator. Dokonując oceny wypowiedzi zamieszczonych w internecie pod kątem tego, czy wyczerpują one znamiona przestępstwa, nie można jednak tracić z pola widzenia jednej z fundamentalnych zasad demokratycznego państwa prawnego, jaką jest wolność słowa, wynikająca z artykułu dziesięć ustęp jeden Europejskiej Konwencji o ochronie praw człowieka oraz z artykułu pięćdziesiąt cztery ustęp jeden Konstytucji R P. W wyroku z dnia dziesiątego lipca dwa tysiące trzynastego roku, podana sygnatura, Sąd Najwyższy, rozpoczynając od standardu konwencyjnego, stwierdził, że swoboda wypowiedzi z, yy, z artykułu dziesięć ustęp jeden yy, Europejskiej Konwencji Praw Człowieka obejmuje nie tylko treść, ale i formę. I tutaj w dalszym ciągu podaje pani prokurator Anna Zalewska szereg orzeczeń. Podaje dalej, szeroki zakres ochrony swobody wypowiedzi wynika z fundamentalnego znaczenia tej swobody w demokratycznym, pluralistycznym społeczeństwie. Zgodnie z wielokrotnie artykułowaną przez Europejski Trybunał Praw Człowieka E T P C tezą, swoboda wypowiedzi nie ogranicza się do informacji i poglądów, które są odbierane przychylnie, uważane za nieobraźliwe lub neutralne, lecz odnosi się także do tych, które obrażają, oburzają lub wprowadzają niepokój. I podane wyroki Europejskiego Trybunału Praw Człowieka i sygnatury i daty wydania.
Wolność słowa obejmuje swoim zakresem także wypowiedzi wyrażające dezaprobatę, niechęć, uprzedzenia czy antypatię. Porównaj klasyczny już wyrok Europejskiego Trybunału Praw Człowieka z dnia siódmego grudnia siedemdziesiątego szóstego roku w sprawie Handyside przeciwko Wielkiej Brytanii, yy, yy, cytowany za wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego, zatem polskiego już yy, Sądu Konstytucyjnego z dnia dwudziestego piątego lutego dwa tysiące czternastego roku. W rezultacie z wolności słowa korzystają wypowiedzi, które nie są podzielane przez władzę lub większość społeczeństwa. Nie są podzielane przez władzę lub większość społeczeństwa. Język internautów natomiast, co jest rzeczą powszechnie znaną, jest dosadny, skrótowy, często odbiega od standardów komunikacji, jakie obowiązują w społeczeństwie. Porównaj wyrok i znowu orzecznictwo Sądu Polskiego. Ta okoliczność także sprawia, że wulgaryzmy, które służą podkreśleniu ekspresji wypowiedzi, są akceptowane i powszechnie używane. Identyczne stanowisko jest prezentowane w orzecznictwie Trybunału Konstytucyjnego. W wyroku z dnia dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące szóstego roku K cztery ukośnik zero sześć Trybunał Konstytucyjny w pełnym składzie stwierdził między innymi, że swoboda wypowiedzi jest jednym z fundamentów społeczeństwa demokratycznego, warunkiem jego rozwoju i samorealizacji jednostek. Swoboda ta nie może ograniczać się do informacji i poglądów, które są odbieralne, odbierane przychylnie albo postrzegane jako nieszkodliwe lub obojętne. Nie każde naruszenie dóbr osobistych pracownika biura R P O wyczerpuje autentycznie znamiona przestępstwa, a już samo zbyt pochopne wszczęcie postępowania karnego, nawet jeśli zakończyłoby się ono pozytywnie dla oskarżonego, mogłoby wywołać efekt mrożący dla debaty publicznej i wzmacniać skrajne ugrupowania polityczne poszukujące w represji ze strony państwa energii do poszukiwania kolejnych zwolenników. Porównaj wyrok, proszę Państwa, Sądu Konstytucyjnego, Trybunału Konstytucyjnego z dnia dziewiętnastego lipca dwa tysiące jedenastego roku K jedenaście ukośnik przez dziesięć. No i konkluzja na tej podstawie, mając na uwadze powyższe argumenty, stwierdzić należy, że Rzecznik Praw Obywatelskich nie miał obowiązku zawiadomić organów ścigania o popełnieniu przestępstwa przez Zbigniewa Kękusia, a zatem należało w oparciu o przepis artykułu siedemnaście paragraf jeden punkt dwa K P K odmówić wszczęcia postępowania w niniejszej sprawie. Proszę Państwa, nawiasem mówiąc, to zbieżne z tym stanowiskiem, które przedstawiła pani prokurator Anna Zalewska, proponuje również, czy też yy, promuje od bardzo dawna Andrzej Zoll, podając yy, w kodeksie karnym komentarz pod jego redakcją naukową w ocenie Trybunału Europejskiego, chodzi o Europejski Trybunał Praw Człowieka, Podnoszenie lub rozgłaszanie prawdziwych zarzutów dotyczących osób pełniących funkcje publiczne o takie postępowanie lub właściwości, które mogą narazić je na utratę zaufania potrzebnego do danego stanowiska, zawodu lub rodzaju działalności, jest czynem niezależnie od intencji sprawcy, ex definitione, służącym społecznie uzasadnionemu interesowi. Z całą pewnością w przypadku osób pełniących funkcje publiczne tego rodzaju interes uzasadniał będzie przyjęcie szerokich gra- granic krytyki. Zatem, proszę Państwa, mogą funkcjonować w internecie i nie jest to, yy, nie zasługuje na penalizowanie, rozpowszechnianie materiałów. Te materiały cały czas są na mojej stronie w w w kropka kekusz kropka p l, moje rozliczenie z Żydami, Rzecznik Praw Obywatelskich i tak dalej. I takie pismo, które cały czas jest obecne na mojej stronie, i to, i to także. Proszę Państwa, co charakterystyczne i co jedynym kamykiem do ogródka niewątpliwie uczciwej profesjonalistki prokurator Anny Zalewskiej, to to, że ona w tym postanowieniu ani raz nie podaje imienia i nazwiska sprawcy czynu, który ja podałem w zawiadomieniu, to znaczy Adama Bodnara, rzecznika praw obywatelskich. Proszę Państwa, ja rzeczywiście nie nawołuję do nienawiści, jak Państwu powiedziałem, moja dewiza życiowa to, że każdy człowiek ma prawo do spokojnego życia w przyzwoitym świecie i walczę tylko z tymi, a nawet nie walczę, bronię się przed tymi, którzy mnie, moją rodzinę pozbawiają możliwości korzystania z tego prawa. Nikogo nie nienawidzę, ponieważ wolno używać wulgaryzmów. Wobec tego raz jeszcze informuję ja niektórych spośród Państwa, którzy e, wspierają Żydów, którzy pozbawiają mnie możliwości korzystania z moich praw. Nie nienawidzę, tylko lekceważę i taki jest mój stosunek między innymi do tego pana, e, małżonka e, Żydówy, e, antypolskiego wychowania, Agaty Kornhauser-Dudy, którzy życzą nam, oni, proszę Państwa, życzymy wewnętrznego odrodzenia. No już większej obłudy hipokryzji niż takie stanowisko, niż takie życzenia ze strony tych państwa raczej nas spotkać yy, nie może. I teraz, proszę Państwa, jeśli brać pod uwagę to postanowienie, no to korzystajcie Państwo z niego. Jacek Międlar, Ciebie bez przerwy ścigają, mój, mój kolego. Yy, Wielu z innych spośród Państwa, powołujcie się na to. Ja zaprezentuję skan całego tego yy, postanowienia, a nawet nie tyle na postanowienie, co na orzecznictwo instytucji cywilizowanej ponad wszelką wątpliwość. Zatem Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, który szeroko, raz jeszcze chapeau bas dla tej pani, cytuję, na który szeroko powołuje się pani prokurator Anna Zalewska. Proszę Państwa, natomiast jeśli chodzi o tego pana, to trzeba przypomnieć, że on kiedyś tam powiedział, że Polska współuczestniczyła w Holokauście, prawda, że łajdak? Natomiast gdy z tego powodu złożyłem zawiadomienie o popełnieniu przez niego przestępstwa znieważenia narodu Polski, no to dostałem tylko taką króciutką informację. Prokuratura Rejonowa Warszawa i Śródmieście Północ informuje mnie, że Informuje mnie młodszy referent, że odmówiono wszczęcia śledztwa w sprawie publicznego za pośrednictwem telewizji T V P Info znieważenia w dniu dwudziestego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku w Warszawie Narodu Polskiego poprzez wyrażanie opinii dotyczącej współuczestnictwa niektórych członków narodu w realizowaniu Holokaustu. Nawet mi postanowienia nie przysłali, żebym go nie mógł y, zaskarżyć. Y, proszę Państwa, y, nawiasem mówiąc, ten pan w dwa tysiące szesnastym roku, na początku dwa tysiące szesnastego roku zarabiał, żeby nie było wątpliwości, miesięcznie czternaście tysięcy sto dwadzieścia cztery brutto. Być może od tego czasu dostał podwyżkę. Aż dziw bierze, że on cały czas jest rzecznikiem. Chwali się, że jest rzecznikiem, że już go tyle razy mieli odwołać, nie odwołali go. Proszę Państwa, dlaczego jest? No bo jest fasadą rzekomo demokratycznego państwa prawnego. Jest tylko po to, żeby Polska mogła być zaliczana do grona tych państw, które, o których można mówić, że są państwami y, prawa. Proszę Państwa, y, ponieważ zarzucono mi ten pan za pośrednictwem tej pani, że publikowałem treści jawnie antysemickie, a Duda, nasz niezłomny, mówi, że nie ma w naszym kraju miejsca ani zgody na ksenofobię, nie ma w naszym kraju miejsca na chorobliwy nacjonalizm, nie ma w naszym kraju miejsca na antysemityzm. Cytat. Taka postawa oznacza wykluczenie z naszego społeczeństwa. Ludzie, którzy tak się zachowują, są wykluczeni. Mają postawę, której nie da się inaczej nazwać, jak tylko postawą niegodną. To jest wystąpienie Dudy, żeby nie było wątpliwości. W Krapkowicach Szydło z kolei, gdy była premierem, taką deklarację składała portal Polska Times, taką deklarację składała premierowi Izraela Netanyahu w listopadzie dwa tysiące szesnastego roku. Będziemy walczyć z każdym przejawem antysemityzmu. No i mamy. Premier zapewniła też, że Polska będzie walczyć z antysemityzmem. Jesteśmy zdeterminowani, by walczyć z jakimkolwiek przejawem antysemityzmu, bo z tego wyrasta tylko zło i zło. Co charakterystyczne, proszę Państwa, to żadne z nich, ani Duda, nasz niezłomny, ani ta, nie mówią o antypolonizmie. Nie chcą walczyć z jakże coraz bardziej powszechnym w Polsce ze strony Żydów antypolonizmem. Zatem skoro zarzucono mi publikowanie materiałów y, jawnie antysemickich, no to skierowałem y, zawiadomienia do prezydenta Andrzeja Dudy, pismo z dnia dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące siedemnastego roku, a raczej wniosek. Za chwilkę powiem jaki, na, na, rozpocznę od przedstawienia adresatów. Andrzej Duda, pismo z dnia dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące siedemnastego roku. Marek Kuchciński, druga osoba w państwie, marszałek Sejmu, pismo z dnia dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące siedemnastego roku.
Stanisław Karczewski, marszałek Senatu. Pismo z dnia dwudziestego siódmego listopada, jak Państwo widzicie, złożone osobiście w biurach podawczych, w kancelariach instytucji, w których te osoby są zatrudnione. Beata Szydło, prezes Rady Ministrów, pismo z dnia dwudziestego siódmego listopada i Jarosław Kaczyński, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, dwudziestego siódmego listopada. Wniosek o dopełnienie przez adresata niniejszego pisma, zatem przez tych wszystkich adresatów, yy, obowiązku określonego w artykule trzysta cztery Kodeksu Postępowania Karnego, przypomnę, obowiązek denuncjacji, yy, zawiadomienia prokuratora lub policji o stwierdzonym, o stwierdzonym przez działającą na podstawie pełnomocnika Rzecznika Praw Obywatelskich z dnia dwudziestego ósmego listopada, radcę prawnego Elizę Grabowską-Szwajcer, rozpowszechniania przeze mnie za pośrednictwem strony w w w kropka kekusz kropka p l treści jawnie antysemickich, tutaj cytat, co stanowi naruszenie przepisów Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej, jak również przepisów prawa. No i proszę Państwa, proszę sobie wyobrazić, że ani nasz niezłomny Duda, który chce nas, Polaków, Polaków wykluczać, bośmy ksenofobii, bośmy nacjonaliści, nie złożył zawiadomienia o popełnieniu przeze mnie przestępstwa rozpowszechniania treści jawnie antysemickich, ani Szydło, która zadeklarowała, która osobiście to jest żenada przecież yy, premierowi Izraela Benjaminowi Netanyahu, że ona będzie walczyć z każdym przejawem antysemityzmu, a kłaniając się Żydom w pas i mając rzeczywiście w największym poważaniu yy, polonofobów. Z tej przyczyny, ponieważ no już myślę, że przekonałem Państwa co do tego, że chcę, żeby w Rzeczpospolitej Polskiej, demokratycznym państwie prawnym urzeczywistniającym zasady sprawiedliwości społecznej było przestrzegane prawo, tym oto pismem z dnia dwunastego marca dwa tysiące osiemnastego roku skierowanym do prokuratora rejonowego dla Warszawy Śródmieścia pana Krzysztofa Ćwirty złożyłem zawiadomienie o popełnieniu przez prezydenta Andrzeja Dudę, marszałka Sejmu Marka Kuchcińskiego, marszałka Senatu Stanisława Karczewskiego, prezesa Rady Ministrów Beatę Szydło i posła Jarosława Kaczyńskiego przestępstwa z artykułu dwieście trzydzieści jeden paragraf jeden niedopełnienie obowiązku określonego w artykule trzysta cztery paragraf dwa K K, zatem obowiązku denuncjacji i działanie przez to na szkodę interesu publicznego. I działanie przez to na szkodę interesu publicznego, no bo skoro tak wielkim złem jest antysemityzm i jego propagowanie, no to powinienem być ścigany, oraz na szkodę mojego interesu prywatnego, no bo gdyby y, organy ścigania zajęły się sprawą, którą zgłosiłem, to ja miałbym szansę na obronę i niewątpliwie obroniłbym się przed stawianymi mi zarzutami z tej przyczyny, że ten oto łajdak, zwyrodnialec poniemiecki Żyd Andrzej Zoll, zanim uczynił mnie przestępstwą, przestępcą, wielokrotnie naruszał prawo, a chronili go w naruszaniu tego prawa kolejni rzecznicy praw obywatelskich w kolejności Janusz Kochanowski, Irena Lipowicz, Adam Bodnar, no a wielki wkład przez wiele lat miała w jego ochronę również ta pani, o której ja podaję, że no przez pięć lat loda robiła, oczywiście w znaczeniu yy, wysługiwała mu się Kamila D. Kamila Dołowska. I oto, proszę Państwa, yy, to moje zawiadomienie to rozpoznała w dniu dwudziestego dziewiątego marca dwa tysiące osiemnastego roku prokurator Prokuratury Rejonowej Warszawa-Śródmieście w Warszawie yy, Hanna Stachowicz i także odmówiła wszczęcia śledztwa. Uzasadnienie, które sporządziła, nie jest tak obfite w przepisy prawa i w orzecznictwo sądów polskich, w tym Sądu Konstytucyjnego, Trybunału Konstytucyjnego, Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, jak to postanowienie, które przedstawiałem wcześniej prokurator Anny Zalewskiej, no ale również jest przekonywujące co do jego zasadności. Z tak zwanej ostrożności procesowej ja je zaskarżyłem, no ale nie mam najmniejszych wątpliwości, że sąd, powołując się być może na orzecznictwo, które przytaczała yy, prokurator Anna Zalewska w postanowieniu, które yy, okazałem, oddali moje zażalenie. Proszę Państwa, zatem, żebyśmy nie mieli wątpliwości, wszystkie osoby ścigane w Polsce za rozpowszechnianie treści antysemickich, w tym jawnie antysemickich. Powołujcie się, proszę Państwa, na orzeczenie prokurator Anny Zalewskiej, które przedstawiłem. Powołujcie się na orzecznictwo Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, orzecznictwo sądów polskich, w tym Sądu Konstytucyjnego, to jest Trybunału Konstytucyjnego, i powołujcie się Państwo również na to, że na rozpowszechnianie treści jawnie antysemickich pozwalają mnie Rzecznik Praw Obywatelskich Adam Bodnar oraz między innymi prezydent Andrzej Duda, nasz niezłomny Duda, premier Beata Szydło, była premier, marszałek Sejmu, technik, ogrodnik, zawód polityk Marek Kuchciński, marszałek Senatu Stanisław Karczewski i poseł na Sejm Rzeczpospolitej Jarosław Kaczyński, który mówi, że antysemityzm to choroba duszy, którą podpowiada diabeł.